Witam wszystkie strzelce. No i mamy październik. 2 miesiące i mamy nowy rok. Więc to jest rozkład kart na miesiąc październik. Od 4 października do 25 października Merkury się nam po prostu zaczyna już cofać, czyli będzie na drodze wstecznej. O, i tutaj mogą zajść pewne zmiany, mogą nam się komputery psuć, telefony komórkowe, telewizor, elektronika po prostu może nam wysiąść w samochodzie. No, ale będziemy musieli to jakoś przeżyć, bo no i w ogóle komunikacja, czyli listy też mogą nie dochodzić, albo jak dochodzą, to późno, e-maile. Także musicie po prostu na to zwrócić uwagę. No i tak w tym wypadku będziemy musieli przez to w jakiś sposób przejść i dawać sobie z tym radę. 8 października mamy Lunar Eclipse, czyli zaćmienie Księżyca. I w tym wypadku Słońce jest już w wadze. Pojawi się z pełnią Księżyca w 15 stopniach w Baranie i będzie tylko 3 stopnie od Urana, planety, która nam przynosi niespodzianki. Niespodzianki to dobre i to złe. <laughs> Miejmy nadzieję, że będą dobre. 23 października Słońce jest w koniunkcji z Księżycem i jest w Skorpionie. To jest po prostu częściowa słoneczna eklipsa, czyli częściowe zaćmienie Słońca i jest też w nowiu Księżyca. Wenus, Słońce i Księżyc spotykają się w znaku Skorpiona i przyczyniają się do inicjacji intensywnego, romantycznego związku czy też związków i artystycznych przedsięwzięć. No więc jak widać, październik przyniesie nam zmiany z tymi zaćmieniami, bo zazwyczaj tak bywa, zaćmienia powodują po prostu, przyczyniają się do zmian w naszym życiu. Jeżeli nie chcesz tych zmian, to gwiazdy i planety zrobią to po prostu za ciebie. Czy chcesz, czy nie chcesz, będziesz musiał podjąć decyzję. Ja wiem, że My się wszyscy boimy zmian, prawda? Ale ja to zawsze mówię, że zmiany są zawsze na lepsze. Tak to jakoś pracuje w życiu, że wydaje mi się, że nie będzie, wydaje się nam, że nie będzie lepiej, ale w sumie jak popatrzymy na to w późniejszym czasie, okazuje się, że to wszystko pracuje na naszą korzyść. Zmiany są zawsze na lepsze. No, trudno, to jest po prostu w pewnym stopniu też i wezwanie, czy wyzwanie dla niektórych z nas, ale musimy po prostu z tym jakoś sobie dać radę. No, będziemy musieli podjąć tę decyzję. Jeżeli nie podejmiemy, to i tak nas planety do tego w jakiś sposób zmuszą albo zrobią to za nas. Także tyle, jeśli chodzi o planety i o zaćmienia na miesiąc październik. No i teraz mam 4 karty już rozłożone, bo poprzednio robiłam po angielsku. Także mamy 4 karty Tarota i pierwszą kartą jak zwykle wyciągam aniołka i tu jest Izaja. I Izaja nam mówi: czas na to, abyś wprowadził w swoje życie nowe pomysły czy nowe idee. Trzymam nad tobą pieczę i prowadzę cię i chronię w tych trwających twoich życiowych zmianach. Także masz aniołka, zmiany nadchodzą i są już pewnie co u niektórych i przynajmniej masz dobrego aniołka, który cię po prostu chroni. Także to tyle, jeśli chodzi o aniołka. No i pierwszą kartą, drogi strzelcu, masz siłę. Koniec finansowych długów. Te długi zostały albo będą, czy zostaną spłacone. Ktoś z twoich bliskich przyjaciół roznosi też i plotki, mój drogi strzelcu. I dobrze by było, abyś się spotkał twarzą w twarz z tą osobą. Nie uciekaj po prostu od tego, okej? No, tylko ja mówię, no jak to nie uciekać od tego, jak nam się Merkury cofa, to jest planeta komunikacji, rozmów. Well, jest jak jest. Będziesz musiał sobie po prostu z tym jakoś poradzić. Również może Również mówi, że pokonasz wszelkie przeszkody, jeśli chodzi o zdrowie rodzinne i finansowe, jak również i na polu zawodowym. Czyli bardzo ładna karta, masz po prostu siłę, masz tyle siły, drogi Strzelcu, że wszystko po prostu pokonasz. No i następną kartą piękna karta, słońce. Także nawet jeżeli jakieś masz problemy, to masz słońce na swojej drodze i ono ci po prostu świeci. Słońce, jeżeli miałeś lub masz problemy zdrowotne, to się po prostu nie martw. Nastąpi znaczna poprawa zdrowia. I jeżeli będziesz musiał się poddać jakiejś operacji lub mieć jakiś zabieg, to wszystko po prostu pójdzie u ciebie dobrze. Słoneczko jest bardzo dobrą kartą, także wtedy nie musisz się o nic martwić. A jeżeli chcesz mieć z kolei dzieci, drogi Strzelcu, to jak jesteś oczywiście kobietą, to już niedługo zajdziesz w ciążę. No, jeśli chodzi o miłość i uczucia, nie zobaczysz tej osoby, do której ci serce po prostu bije. Ale w niedługim czasie ktoś inny się pojawi i wypełni twoją pustkę. Spodziewaj się też kłótni dotyczącej finansów czy pieniędzy. Będziesz też rozmawiać ze swoją rodziną, ale będziesz czuł, drogi Strzelcu, że między wami jest po prostu jakaś przepaść. Następną kartą jest wieża. No, wieża jest początkiem i końcem, czyli początek czegoś nowego albo koniec czegoś starego, ok? Zakończenie jednego etapu w twoim życiu i rozpoczęcie nowego. Czyli w sumie no, zawsze musi być początek i zawsze musi być koniec czegoś, prawda? Niemiłe niespodzianki. Ktoś cię może zdradzić i to cię bardzo też zrani, drogi Strzelcu. I dodatkowo ktoś z twojego rodzinnego otoczenia, albo nawet i ty, będzie miał problemy z policją lub też jakieś prawne problemy.
To może potrzepać trochę twoje nerwy, no ale będziesz musiał, drogi strzelcu, przez to przejść. Także w sumie to masz już, ponieważ masz słońce, to słoneczko ci świeci, także poszarpie cię może trochę, ale po prostu dobrze z tego wyjdziesz, albo będziesz musiał się z tym pogodzić. Następną kartą jest powściągliwość. No, powściągliwość. Problemy, jakie masz obecnie, mogą się przyczynić do utraty zdrowia. Także to nawet, co już przeszłeś, już jest za tobą, ale to mogło mieć też i duży wpływ na twoje zdrowie, ok? Osłabienia systemu immunologicznego, czy też i organizmu. No, dodatkowo twoja stara miłość, mój drogi strzelcu, z przeszłości będzie się starała nawiązać z tobą kontakt. Także w sumie nie masz złej karty. Oprócz tej wieży. No ale ja mówię, że zawsze jest początek i zawsze koniec, także już to złe masz poza sobą i będziesz zaczynał, strzelcu, nowy etap w swoim życiu, ok? Tym bardziej, że masz słoneczko. No, także w sumie bardzo pozytywna karta, nowe zmiany. Stara miłość cię będzie szukać <laughs> albo starać się z tobą skontaktować. Także przypuszczam, że to jest wszystko na dobrej drodze. No, te prawne, czy też z policją związane problemy, ale to będzie rozwiązane praktycznie pozytywnie. Tym bardziej, że masz słoneczko u siebie w kartach. I to są karty Wielkiej Arkany, także to jest już na dłuższą metę, chociaż tak jak mówię, to jest na miesiąc październik, ale Wielkie Arkana to mówią praktycznie na dłuższy okres czasu. I to by było tyle, jeśli chodzi o rozłożenie kart. No, kamyczek. Kamyczek dla Ciebie jest różowy kwarc. Różowy kwarc, drogi strzelcu.
Różowy kwarc jego elementem jest powietrze, a astrologiczną planetą jest Uran. Posiada moc przyciągania miłości w naszym życiu i wczuwa się w życie, jak również sprawia, że stajemy się atrakcyjnymi. Jest bardzo pomocny dla kobiet, które chcą zajść w ciążę. No proszę bardzo. Także bardzo pozytywny kamyczek dla Ciebie. Chcesz trochę miłości w swoim życiu? I będziecie też jeszcze dodatkowo chronić. Ja cały czas mówię, kamyczki to energia. Oczyszcza się, zanim je w ogóle będziecie nosić, czy to na wisiorku, czy bransoletka, czy w pierścionku, wrzucić do wody z solą niejodowaną, wystawić na słoneczko na 2-3 godziny, albo zrobić to w nów księżyca przez całą noc, albo w pełni księżyca. Także masz piękne karty, drogi strzelcu. No, problemy zawsze jakieś są, tym bardziej, że mamy Merkurego, więc się nie ma co dziwić, że jakieś tam emocjonalne sprawy nam wyjdą i będzie nas huśtać, ale trudno, musimy przeżyć i październik, prawda? Także to by było tyle. Proszę mnie zaprenumerować. A jeżeli chcecie mieć prywatne położenie kart, odczytanie kart, to proszę do mnie napisać. Poniżej każdego wideo są moje namiary, jest e-mail i moja strona internetowa. Sesja taka trwa od 20 do 30 minut i kosztuje 60 zł dla Polaków, którzy są w Polsce, więc wejść na moją stronę, przycisnąć biało-czerwoną kuleczkę po prawej stronie i tam będzie wejście na stronę polską, więc możecie wypełnić formularz. No i tam jest też informacja, jak zapłacić. Także to by było tyle. Oczywiście jak napiszecie, to Was wtedy naniosę, bo muszę Was zaksięgować, <laughs> że tak powiem, wciągnąć na listę. Czasami to trwa 2-3 dni, a czasami to zależy po prostu od tego, ile mam klientów czy klientek. Robię to przez Skype'a, przez telefon, albo mogę Wam też zrobić prywatne wideo, które możecie tylko Wy oglądać i ja, ale musicie mieć konto na goglach.
No i mieć Gmail, ok? To by było tyle i dziękuję ślicznie, życzę miłego października, chociaż przygotujcie się na huśtawki emocjonalne, bo Merkury się cofa. I dziękuję jeszcze raz, niech Bozia Was błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Do widzenia.